Wybiegam z domu, wsiadam w 5-7. Zaraz będę na garażach, dla mnie to jak Eden. Zakładam rękawice, wspinam się na drzewo, z drzewa na dach i jeb przypał elo. Jakiś dziad się pruje, taka ma zajawka, architektura to moja zabawka. Po prostu urban climbing, pamiętaj, sport to zdrowie. Dzisiaj każdy Nike, ale pije na betonie. Na nogach ma TN-y, kurtkę North Face, ale tylko po to, żeby ładnie wyglądało. Może to zabrzmi jak twój trener WF-u, mam w to wyjebane. Po prostu ziomuś to ale dobra, kończę o tym napierdalać. Czasami mi się też nie chce, lubię się opierdalać. Muszę to przyznać, bo też jestem człowiekiem. Zakręcam znowu rondo, siła zmyka z wiekiem. 630 Juli, wystrzał z karabinu. Strzelam do ludzi, Dzień Dziecka w Katyniu. Nie wiem, jak to zakończyć. Może coś dodamy? 1940. Pamiętamy.
Ja pierdolę.
Zajebiście.